Cotygodniowa analiza Bitcoina, czyli powtarzalne schematy poruszania się kursu Bitcoina. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, zarabianiem na rynku Forex oraz na rynku kryptowalut, budowaniem dochodu pasywnego. Tym właśnie związany jest mój kanał i w tym materiale będziemy rozmawiali na temat kryptowaluty Bitcoin, na temat tego, w jaki sposób się porusza oraz pokażę Wam powtarzalne schematy, pod które ja będę zagrywał właśnie swoje pozycje. Porozmawiamy również na temat tego, jak może się zachować w najbliższych dniach, tygodniach kryptowaluta Bitcoin i jak podąży za nią cały rynek. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię właśnie do zostawienia subskrypcji, abyś była na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, żeby zostawić jeszcze łapkę w górę i lecimy z tematem. Jakiś czas temu, a dokładnie 26 listopada, pokazywałem Wam właśnie ten bliźniaczy wykres, czyli mini bańkę na Bitcoinie. Jak sobie za chwilkę zobaczycie, pokażę Wam to w tym momencie, tutaj wyczyszczę ten wykres, żeby to było dla Was bardziej widoczne. Jesteśmy na platformie TradingView, na której możemy sobie robić na przykład analizy chociażby właśnie Bitcoina. Analiza jest z giełdy BitMEX, gdzie gram swoje pozycje na wzrosty i spadki z dźwignią, czego Wam <laughs> w sumie nie zalecam, jeżeli nie macie jakiejkolwiek wiedzy na temat grania na rynku właśnie kryptowalut, ponieważ jest to dużo bardziej ryzykowne, dużo szybciej da zarobić, ale dużo szybciej można również stracić. Dobra, ale nie o tym ten materiał, pokażę Wam pewną rzecz i zobaczmy sobie, czy jest to do siebie podobne. Mówiłem Wam o tej pierwszej mini bańce. Zobaczmy. Jest to wykres tygodniowy. Jest to wykres tygodniowy i patrzmy. Mamy tutaj pierwsze te wzrosty. Sama już ta końcówka, to wejście do wzrostów wygląda praktycznie identycznie. Zobaczcie. Pierwszy szczyt to jest ten, drugi szczyt to jest ten. Korekta, mamy korektę, tutaj mamy korektę, mamy kolejne szczyty, kolejne zejście w dół, kolejne zejście w dół, kolejny szczyt, kolejne zejście w dół. I widzimy, że w tym momencie, patrząc na ten schemat, tutaj powinny się nam pojawić teraz wzrosty, patrząc tym schematem. Następnie mamy kolejne spadki, kolejne spadki i znowu powinniśmy zobaczyć kurs niżej. Czy tak się stanie? Ciężko powiedzieć, chociaż jest to niewykluczone, Do Bakktu mamy jeszcze 5 miesięcy, więc teoretycznie może się to wydarzyć i przed samym Bakktem nastąpiłyby wzrosty albo już po Bakkcie. Jak to rozegrają grubasy? Tego nie wiemy. Ok, to jest pierwsze porównanie, czyli widzimy, mamy mini bańkę, powtórzenie całego schematu. Zobaczcie sobie, że no wygląda to niemal identycznie. Mieliśmy tutaj powolne wzrosty i tutaj też mieliśmy powolne wzrosty. Pierwszy szczyt, czyli bańka, korekta, powrót, kolejny szczyt, korekta i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, czy ten schemat się powtórzy. Wrócimy do tego za jakiś czas i porównamy sobie, tak? Czyli jesteśmy teraz w tym momencie tutaj, nie, przepraszam, w tym momencie tutaj na wykresie. Pozostaje nam mniejszy szczyt, powiedzmy do poziomu 9000. Powinniśmy zobaczyć wtedy spadki według tego schematu i kolejne spadki. Oczywiście one będą mniejsze, proporcjonalne do tego aktualnego stanu. Ok? Dobra, to jest pierwsza rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Teraz jesteśmy na wykresie 4-godzinnym i tutaj również Wam chciałem pokazać, jak wygląda powtórzenie się pewnego schematu, pod którego ja zagram. Wczoraj opublikowałem post na Facebooku i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Część z tej analizy już się sprawdziła, brakuje mi jednego elementu. Za chwilkę o nim Wam powiem więcej. Czyli znowu sobie wyczyśćmy ten wykres, żeby był dla Was bardziej przejrzysty. Zobaczmy sobie tym razem ten okres od tych spadków, które wybiły nam poprzednie dołki i mieliśmy mocny impuls wzrostowy. Zobaczcie na to. Widzimy, że mieliśmy tutaj spadek, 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 mocne wybicie. Zobaczcie, że jest to wybicie również tych poziomów, czyli wsparcia, akumulacji pieniędzy, w którym w tym miejscu ludzie zostawiali swoje właśnie poniżej stop lossy i grali na wzrosty, ponieważ widzieli jedno odbicie, widzieli drugie odbicie. Tutaj liczyli na to, że te odbicie będzie kolejne i zobaczcie, że te odbicie krótkie było. Ok, zobaczcie, że tutaj w momencie, kiedy świeczka zamknęła się na tym wsparciu, mieliśmy wzrost i tutaj niektórzy inwestorzy mniejsi, tacy jak my, grający standardowo pod odbicia od oporu i wsparcia, zagrali na wzrosty, po czym mieliśmy mocną manipulację, wybicie się w dół, wybicie stop lossów do tego poziomu. Dlaczego do tego poziomu na interwale 4-godzinnym? Dlaczego do tego poziomu? Ponieważ ten poziom był istotny do tego, aby wybić poprzednie poziomy, poprzednie stop lossy. Zobaczcie, że mieliśmy tutaj też taką formację. Ok? Jak sobie wyrysujemy na interwale godzinnym.
Gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy. Mieliśmy spadki, mocny impuls. Kurs się nam odbijał. Utworzył tu się mały trójkąt. Mieliśmy wybicie, sygnał dla kupujących i tutaj kupujący się załadowali, po czym mieliśmy mocny spadek w dół, czyli kolejną manipulację. Kolejną manipulację wybijającą cały rynek, ponieważ zobaczcie, że osoby, które grały tutaj na wzrosty stąd, stop lossy miały tuż pod swoim dołkiem, ponieważ tak się teoretycznie powinno ustawiać. Dlaczego mówię teoretycznie? Ponieważ sam też tak ustawiałem, grając według tej strategii, teraz uczę się czegoś innego i właśnie ja się uczę tego, w którym momencie rynek, grubasy czy banki, jeżeli chodzi na przykład o Forex, zaczynają swoją manipulację. I w tym momencie tutaj na wykresie też jednogodzinnym widać, zaczęła się, była tutaj świeczka buy to sell, czyli kupić mocno, dać sygnał, po to, by zacząć sprzedawać. I w tym momencie zostaliśmy wybici. Ja Wam wspominałem o tym, że w poprzednich materiałach, że kurs może wrócić do tego poziomu, czyli ostatniej czerwonej świeczki przed wybiciem stop lossów, ale kurs wrócił do tego impulsu, ponieważ tutaj zaczęła się cała ta zabawa grubasów z wybijaniem stop lossów i pójściem w górę. I coś, co ja chciałem Wam pokazać, to, że w tym momencie mamy identyczną prawie sytuację. Zobaczcie, że tutaj utworzył nam się, poczekajcie, jednogodzinny wykres. Jednogodzinny wykres. Tutaj mieliśmy formację podwójnego szczytu. Okay? Podwójny szczyt, podwójny szczyt sygnalizujący nam spadki. Jak sobie wpiszecie w internecie pattern Forex, to wyskoczy Wam na przykład właśnie podwójny szczyt i widzieliśmy, że te spadki mieliśmy. Ale zanim one nastąpiły, był mocny impuls, bo tutaj już ludzie zaczęli sprzedawać. Był mocny impuls na chwilkę dosłownie, wybijający te stop lossy i rzeczywiście poszli na dół. Ale zanim poszli na dół, to wybili te poziomy. Czyli mamy kolejny poziom manipulacji. Grubasy czy banki muszą do tego poziomu manipulacji wrócić. I widzimy, że tutaj idealnie wrócili do tego poziomu, zamknęli swoje pozycje i zaczęli znowu spadać. Ok? To jest to, czego właśnie ja się uczę teraz na rynku Forex i przekładam to również na rynek kryptowalut. Jak widać, fajnie się to sprawdziło. Zobaczcie, że kurs znowu też do tego poziomu tutaj wrócił.
Co może oznaczać za chwilę kolejne spadki, ale nie o to chodzi, ponieważ zobaczcie, co narysowałem i zobaczcie, co widać w tym momencie na wykresie. Zobaczcie, że widać identyczną sytuację, jaka miała miejsce wcześniej. Ale nie ten tutaj, tylko ten poziom, który został wybity. Mieliśmy tutaj wsparcia, mieliśmy wsparcia, mieliśmy wsparcia. To zostało wybite, to zostało wybite. Zobaczcie, że tutaj robi nam się kolejny podobny schemat. Zobaczcie to. Tutaj mamy, jak sobie zejdziemy na interwał niżej jeszcze, 15-minutowy, mamy powtórzenie sytuacji. Mamy wybicie. Zobaczcie, że tutaj jest podwójny szczyt, podwójny szczyt, zejście, wybicie tych poziomów. Ja się teraz szykuję na spadki, czekam tylko na mocniejszy impuls. Zobaczmy. Cyk, cyk, impuls, zejście w dół i czekam na powtórzenie się tego schematu, czyli dojście do tego poziomu. Sygnał na wzrosty. Tutaj ludzie się zapakują na wzrosty oczywiście standardowo. Też bym tak kiedyś zrobił. Po czym nastąpi ten wzrost, da ludziom nadzieję i nastąpią spadki. Tak wyrysowałem to wczoraj, wrzuciłem to na Facebooka. Widzimy, że to się podwójny szczyt stworzył, zeszło na dół, poszło w górę. Wczoraj o 11:04 wam to wrzucałem na Facebooka i zobaczcie, podwójny szczyt, zejście, wybicie z tych stop lossów i ja liczę na to, że kurs pójdzie jeszcze w dół, przynajmniej do tego poziomu. Za chwilkę Wam to pokażę, mam to rozrysowane. Jak widzimy, ten schemat ma szansę tego, żeby się powtórzyć i ja właśnie pod to zagrywam. Zobaczcie, to jest właśnie to odzwierciedlenie tego poziomu i czekam właśnie na te spadki, które wybiją te poziomy, żeby pójść w górę. Ok, wróciłem do swojej analizy po to, żeby Wam to pokazać i zobaczcie, ja mam tutaj zaznaczone właśnie te dwa poziomy. Oczywiście teraz czekam na przebicie tego poziomu 7490. Jeżeli zobaczę tutaj mocny impuls, to zagrywam na spadki przynajmniej do poziomu 7200, 7200 powiedzmy 60. Tutaj zagram na wzrosty. Jeżeli zdążę, będę przy komputerze, zagram na wzrosty. Będzie odbicie do, no w sumie to nieduże odbicie, takie 100. To może poczekam sobie i będę celował tutaj na tym poziomie lub na tym poziomie. Ewentualnie jeszcze na tym wcześniejszym poziomie, który pokazywałem Wam wcześniej, na wzrosty. Tu sobie ustawiam przypomnienia, informacje o tym, że Kurs został przebity i według mnie może dojść właśnie kurs może dojść stąd do tego poziomu 700, po czym zobaczymy wzrosty. Ewentualnie możemy zejść do 7, 6900 i zobaczymy wzrosty lub 6600 i zobaczymy wzrosty. Osobiście sobie życzę, Wam w sumie też, ponieważ możecie wtedy dokupić jeszcze po taniości, żeby zeszło do 6600, chociaż zobaczymy, czy będzie taka potrzeba. Widzimy, że tutaj już było powybijane i był powrót grubasów, więc mamy kolejne poziomy i tu rzeczywiście możemy dojść do powiedzmy 7800 i mieć jakieś odbicie. I co dalej, to zobaczymy. Nie będę teraz tutaj Wam mówił i rozrysowywał, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu. Zobaczymy sobie po prostu za tydzień, czy któraś z tych scenariuszy miał sens. Oczywiście może być taka sytuacja w tym momencie, że pójdziemy już do tego poziomu, w tym momencie do 8000, po czym się odbijemy i wrócimy do tych poziomów. Tak ja bym obstawiał, ok? Czyli może być ten scenariusz, powiedzmy, cyk, to sobie weźmiemy na czerwono i wtedy zejdziemy do tego poziomu i następnie będą wzrosty, ok? Tak ja to widzę. Jak to będzie wyglądało? Nie wiem, ale powiem Wam jedną rzecz. Ja zagrywałem sobie tutaj na spadki, właśnie na te spadki z tego poziomu 7200, okolic 7200 i żeby Wam to pokazać, zobaczcie, że to jest 31 grudnia, 31 grudnia, 31 grudnia, 300 tysięcy satoshi. To było pierwsze TP, czy zamknąłem pół swojej pozycji i drugie właśnie miałem w tych okolicach, nie pamiętam już na którym poziomie. A, to wybiło mi tak, wróciło i wybiło mi, bo myślałem, że jeszcze kurs zejdzie niżej i zszedłem z stop lossem na 7 chyba tysięcy, w tych okolicach gdzieś mi wybiło z powrotem, wybiło mi znowu 453 tysiące satoshi, czyli łącznie prawie z 1 setną bitcoina zarobiłem na tym impulsie. Fajnie. Łączny mój depozyt 442 i jak obserwujecie moje te tutaj analizy, to pokazywałem Wam, że miałem 2300 czy 2400, miałem już ponad 5 tutaj tych milionów satoshi, czyli 500 bitcoina. Dopłacę dzisiaj do równej 1/10 bitcoina, 0,1 bitcoina, po to, żeby mieć taką równą kwotę, z którą zaczynam w nowym roku, aby móc to pokazywać, jak mi wyszło za koniec roku, zrobić sobie podsumowanie tych moich tradingów. Także ja się uczę rynku Forex.
Niedługo na moim kanale pojawią się materiały właśnie związane z edukacją rynku Forex, ponieważ w tym widzę swoją przyszłość i możliwość zarabiania właśnie poprzez edukację, poprzez sygnały edukatorów, poprzez sygnały z narzędzi, poprzez własne analizy, ponieważ mam taką potrzebę czuć, mam taką potrzebę po prostu, że ja muszę zarabiać właśnie samodzielnie w taki sposób pieniądze, po prostu sprawia mi to satysfakcję, sprawia mi to frajdę i jak widzę, jak te analizy się sprawdzają, to po prostu jestem szczęśliwy i jest to dla mnie fajne. I uwierzcie mi, że nie trzeba długo siedzieć, wystarczy podstawy mieć, czym są linie oporu, linie wsparcia, bo to jest potrzebne również. Ja już nie gram według tych starych strategii, które właśnie były potrzebne, linie trendu, ITP i tutaj fale, i jakieś takie inne rzeczy. Oczywiście to też się sprawdza, ale nie w takim stopniu, jak sprawdza się strategia Smart Money, której się właśnie uczę, czyli inteligentnych pieniędzy. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie przydatny. Daj znać w komentarzu, jak Ty widzisz te analizy, czy może masz swoją jakąś analizę. Jeżeli tak, to napisz w komentarzu tą analizę, wrzuć link. Jeżeli coś takiego zrobisz, jeżeli wrzucisz link, to napisz w osobnej wiadomości, że wrzuciłeś link, ponieważ ja mam zablokowane tutaj wrzucanie linków, ale mi tutaj spamerzy nie wrzucali linków referencyjnych pod moimi filmami, bo to jest w ogóle żenuła, więc tego nie zobaczę. Dlatego napisz wcześniej, że wrzuciłeś swoją analizę. Jeżeli tak zrobiłeś, zrobiłaś, to sobie przeanalizujemy to w następnym materiale. Fajnie by było, żebyście coś takiego wrzucili. Ok, do zobaczenia. Życzę Wam miłego tygodnia. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.